Dzień dobry. Nazywamy się Robert Smoczyński.
I Maciej Kubica.
Jesteśmy radcami prawnymi z kancelarii T L A. Zapraszamy do uczestnictwa w cyklu spotkań Wirus versus Biznes. Espresso z kancelarią T L A. Dziś opowiemy Państwu, pijąc espresso, w jaki sposób możemy zmniejszyć uciążliwości podatkowe, obowiązki ZUS oraz w jaki sposób uzyskać wsparcie publiczne na zapłatę wynagrodzeń pracowników. Oczekując na pakiet pomocowy, dowiemy się, z jakich możliwości przedsiębiorcy mogą korzystać już dziś. W trakcie naszej prezentacji zachęcamy do zadawania pytań. Obserwuj nas na LinkedIn oraz naszym autorskim blogu rzecznik podatkowy kropka p l, gdzie na bieżąco komentujemy gorące i ciekawe wydarzenia prawne i podatkowe dla przedsiębiorców. Chcesz, chcesz być na bieżąco? Obserwuj nas. Zanim przejdziemy do konkretów, chcemy zasygnalizować, że został przedstawiony program pomocowy. Cały czas czekamy na projekty aktów prawnych, które na bieżąco będziemy analizować i Państwa informować na naszym blogu rzecznik podatkowy kropka p l. Rząd zaprezentował pakiet osłonowy. Szacunkowa wartość to dwieście dwanaście miliardów złotych. Składa się z pięciu filarów. Filar pierwszy to działania osłonowe dla rynku pracy. U przedsiębiorstw zagrożonych państwo pokrywa czterdzieści procent wynagrodzenia pracowników do wysokości wynagrodzenia średniego. Dla osób, które są na działalności gospodarczej oraz pracujących na podstawie umowy zlecenia lub o dzieło, będzie istniała możliwość wypłaty środków przez państwo do osiemdziesięciu procent minimalnego wynagrodzenia. Osoby te w sytuacji spadku dochodów będą mogły liczyć na jednorazowe świadczenie w wysokości dwóch tysięcy złotych. Niezależnie od tego planuje się, aby zasiłek opiekuńczy był przedłużony o kolejne tygodnie. Państwo na te działania przeznaczyło około trzech do czterech miliardów złotych. Filar drugi to pomoc dla przedsiębiorców. To pakiet propozycji rozwiązań mających ratować płynność przedsiębiorców. A więc będziemy mieć możliwość udzielania pożyczek, zabezpieczenia i gwarancji kredytowych, pokrycia kwot leasingów operacyjnych dla firm transportowych. Pa-, filar trzeci to wsparcie służby zdrowia. Państwo na, tą, na ten filar przeznaczyło siedem i pół miliarda złotych. Filar czwarty. Zapewnienie bezpieczeństwa depozytów dla poprawy funkcjonowania systemu finansowego i wreszcie filar piąty. Inwestycje publiczne w infrastrukturę w kwocie trzydziestu miliardów złotych.
To, o czym Robert wspomniał, to na razie jest deklaracja rządu z dnia osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. I to wszystko są planowane zmiany legislacyjne. Do dzisiaj nie znamy jeszcze żadnych konkretnych projektów ustaw, ale śledzimy sytuację na bieżąco i będziemy Państwa informować o naszym skutecznym monitoringu. Dzisiaj natomiast możemy korzystać z rozwiązań, które istnieją od wielu lat w naszym systemie. My w naszej praktyce mieliśmy z nimi do czynienia, ale były to raczej sytuacje niszowe. Natomiast spodziewamy się, że w najbliższej przyszłości rozwiązania, które, o których dzisiaj Państwu powiemy, będą rozwiązaniami powszechnymi. Przede wszystkim podatnicy mogą w tym momencie wnioskować o odroczenie terminów płatności podatków, rozłożenie podatku na raty bądź umorzenie podatku, a także robić to z zaległościami podatkowymi i odsetkami za zwłokę. Co istotne, wnioskowanie o te formy pomocy dotyczy wszystkich podatków. C I T, P I T, szczególnie ważne dla płatników, których obciążenia związane z wynagrodzeniami pracowników są w momencie przestojów, braków przychodów dość znacznym obciążeniem. No i oczywiście zobowiązania związane z V A T-em. Dzisiaj mamy dziewiętnastego marca, a więc możemy ubiegać się o zwolnienie, odroczenie, umorzenie jeszcze niezapłaconych należności za luty w podatkach dochodowych do jutra, do dwudziestego marca, w podatku V A T do dwudziestego piątego marca. Co istotne, decyzja o odroczeniu, umorzeniu bądź rozłożeniu płatności jest decyzją uznaniową. Oznacza to, że nie każdy wniosek spotka się ze zrozumieniem organu. Organ nie bada tylko warunków formalnych, ale my musimy w odpowiedni sposób przekonać organ, że ta pomoc w formie, o której mówimy, nam się należy. Musimy wskazać także, o jaką pomoc wnioskujemy. Jeżeli zawnioskujemy, że tak powiem, za daleko, na przykład o umorzenie, a organ stwierdzi, że należy nam się tylko odroczenie terminu płatności, no to nasz wniosek spotka się z odmową i będziemy musieli na nowo złożyć wniosek, wskazując inne okoliczności. Także miarkujmy możliwości na nasze zamiary i składajmy te wnioski odpowiedzialnie. Szacujmy w odpowiedni sposób nasze możliwości finansowe. Wnioskując do organu, musimy go przekonać, a więc wskazać ważny interes podatnika bądź ważny interes publiczny. No, ważny interes podatnika to pokazanie, że tak naprawdę nasz biznes świetnie sobie do tej pory radził, a nadzwyczajne okoliczności, jakie zaistniały, no, zmusiły nas do pewnych nadzwyczajnych działań i mierzymy się z okolicznościami, z którymi nie jesteśmy sobie w stanie poradzić. Są to okoliczności niezależne od nas. Natomiast interes publiczny to przede wszystkim wskazanie, że dzisiaj jako pracodawcy ponosimy koszty pracowników, ponosimy koszty wynagrodzenia, utrzymania pracowników. Natomiast jeżeli nasz biznes upadnie, to koszty utrzymania tych osób zostaną przeniesione na Skarb Państwa. No i ewidentnie jest to w interesie publicznym, aby koszty utrzymania tych osób były, pozostały na przedsiębiorcy, a nie zostały przeniesione na Skarb Państwa. Wnioski, które należy złożyć do właściwych organów, to przede wszystkim formularz dużymi literami T R myślnik Z dotyczy odroczenia, formularz R A T myślnik Z dotyczy rozłożenia na raty i formularz U Z myślnik M dotyczący umorzenia. Składając wniosek musimy wskazać naszą sytuację finansową, no najlepiej obecną, a także sytuację finansową przed zaistniałymi okolicznościami uzasadniającymi złożenie wniosku, a także wszelkie dokumenty, które w naszej ocenie przekonają organ do tego, aby nam ten wniosek zaakceptować i które przekonają organ, że będziemy w stanie spłacić nasze zobowiązania w przyszłości, w przypadku odroczenia, wnioskowania o odroczenie bądź rozłożenie tego zobowiązania na raty. Standardowo powinniśmy jeszcze zapłacić opłatę prolongacyjną, jednakże w związku z tarczą antykryzysową, o której wspominał na początku Robert, rząd zapewnia nas, że odroczenie zarówno podatków, jak i składek ZUS, a także ich umorzenie, rozłożenie na ratę będzie bezkosztowe. Także prawdopodobnie ta opłata prolongacyjna zostanie w najbliższym czasie na jakiś pewnie okres zniesiona. To, że wnioskujemy o taką pomoc, jest wypełnieniem, to, to, to że wnioskujemy o pomoc, wnioskując o pomoc, wnioskujemy o konkretną pomoc. Mamy różne rodzaje pomocy. Możemy wnioskować o tą pomoc w ramach pomocy de minimis. Osoby, które korzystały z pomocy de minimis, wiedzą, o czym mówię i pewnie będą wiedziały, w jaki sposób dokonać kumulacji tej pomocy de minimis. Możemy także wnioskować o pomoc publiczną, która została udzielona w związku z naprawieniem szkód po klęskach żywiołowych. Klęska żywiołowa nie została jeszcze ogłoszona, ale być może to się w przyszłości zmieni. Pomoc publiczna udzielona w celu zapobieżenia likwidacji poważnych zakłóceń w gospodarce o charakterze ponadsektorowym. No prawdopodobnie tutaj to jest ten rodzaj pomocy, który będzie udzielany w związku z wystąpieniem COVID dziewiętnaście.
Lub pomoc publiczna jako rekompensata na realizację usług, za realizację usług świadczonych w ogólnym interesie gospodarczym. Podejrzewam, że tutaj podmioty, które produkują maseczki i przekazują na cele publiczne bądź produkują płyn dezynfekujący, przestawiły swoją produkcję specjalnie na produkcję tych środków i przekazują to na cele publiczne, to również będą mogły wnioskować o odroczenie, rozłożenie na raty, a być może właśnie w ich przypadku także o umorzenie zobowiązań podatkowych w związku z przyczynianiem się do, do dobra ogółu społeczeństwa. Wnioski składamy osobiście, ale aktualnie nie jest to rekomendowane. Lepiej wykorzystać profesjonalnego pełnomocnika, który nabrał już odporności, bądź złożyć takie wnioski drogą elektroniczną, co jest najlepszym i najszybszym rozwiązaniem. Czas oczekiwania standardowo miesiąc, w sytuacjach szczególnie skomplikowanych miesiące dwa. Krajowa Administracja Skarbowa na swoich portalach zapewnia nas, że wnioski o rozłożenie na raty, umorzenie zaległości i odroczenie płatności będą traktowane priorytetowo.
Na jakie wsparcie może liczyć przedsiębiorca ze strony ZUS? Po pierwsze, może wnioskować o umorzenie, ale jest to możliwe tylko w zakresie składek przedsiębiorcy prowadzącego jednoosobową działalność gospodarczą, a więc jest mało atrakcyjne, bo nie dotyczy płatników składek ZUS, tylko składek własnych. Po drugie, może taki przedsiębiorca wnioskować o odroczenie lub rozłożenie na raty składki ZUS. I ta pomoc jest bardziej atrakcyjna, bo dotyczy płatników ZUS. Odroczyć możemy składki o trzy miesiące terminu płatności za okres od lutego do kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Oznacza to, że odroczenie dotyczy i rozłożenie na raty dotyczy składek przyszłych lub takich, których termin wymagalności, termin zapłaty jeszcze nie upłynął. Zawiesić, mo-, zawiesić możemy na trzy miesiące realizację umowy zawartej z ZUS, w której termin płatności rat bądź składek wyznaczono w okresie od marca do maja. I tym samym wydłużenie o trzy miesiące terminu realizacji zawartej umowy dzięki nowej umowie może nastąpić. Należy w związku z tym złożyć odpowiedni wniosek do ZUS, podpisać umowę, wykazać, że potrzebujemy tej pomocy ze względu na koronawirusa. Całość operacji możemy wykonać elektronicznie lub za pośrednictwem Poczty Polskiej.
Wyżej wymienione ulgi są formą pomocy de minimis, więc ci przedsiębiorcy, którzy skorzystali z tej pomocy i przekraczają limit dwustu tysięcy euro w ostatnich trzech latach, nie będą mogli z niej skorzystać.
siedemnastego marca dodatkowo ZUS wydał zarządzenie, w którym wskazał, że wnioski, o których mówił Robert, będą, mogą być składane w formie uproszczonej. Kolejną, kolejnym uproszczeniem dla przedsiębiorców, którzy ponoszą przecież nie tylko obciążenie związane z płatnością należności publicznoprawnych, ale także obciążenie związane z pewnymi obowiązkami informacyjnymi, raportowaniem pewnych rzeczy, zgłaszaniem pewnych kwestii do urzędów skarbowych w odpowiednich terminach, mogą wnioskować o przełożenie także tych obowiązków informacyjnych, dokumentacyjnych. Także muszą uzasadnić to ważnym interesem podatnika bądź publicznym. No, takim ważnym interesem podatnika w tej sytuacji będzie wykazanie, że mamy ograniczone zasoby kadrowe ze względu na zaistniałą sytuację. Nasze zasoby kadrowe działów finansowych i księgowych są w tym momencie skupione na przygotowywaniu wniosków o udzielenie bądź podtrzymanie finansowania, zgromadzenie odpowiedniej dokumentacji, przeprowadzenie odpowiednich raportów, przygotowanie biznesplanów i osoby, które się tym zajmują, nie są w stanie równocześnie spełnić określonych obowiązków informacyjnych wobec państwa. Przede wszystkim widzimy tutaj możliwość odroczenia składania jednolitych plików kontrolnych, deklaracji podatkowych, raportowania schematów podatkowych, a także innych obowiązków. Zastanawiamy się, czy na przykład wystawianie faktur też może tutaj zostać odroczone. Do każdego przypadku należy podchodzić odrębnie, indywidualnie, bowiem są także obowiązki, które nie mogą zostać odroczone. Krajowa Izba Doradców Podatkowych przygotowała pewne wzory wniosków dotyczących odroczenia tych obowiązków informacyjnych. One są dostępne. Myślę, że podatnicy samodzielnie mogą tutaj wnioskować o, o odroczenie tych obowiązków.
Przedsiębiorca może starać się o udzielenie przez Bank Gospodarstwa Krajowego pomocy de minimis w formie gwarancji spłaty kredytów. Pomoc taka skierowana jest tylko do małych i średnich przedsiębiorstw. Do tej pory banki mogły udzielać gwarancji do sześćdziesięciu procent kwoty kredytu podmiotom należącym do sektora mikro, małych i średnich przedsiębiorstw. Natomiast pakiet osłonowy wprowadza zmiany poprzez zwiększenie poziomu gwarancji kredytu z sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent i obniżenie opłaty prowizyjnej z pół procenta do zera procent.
Kolejną formą pomocy jest możliwość starania się o wypłatę świadczeń na rzecz ochrony pracy finansowanych z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych przysługujących w okresie przestoju ekonomicznego lub obniżonego wymiaru czasu pracy. I pomoc ta jest przewidziana dla przedsiębiorców, u których obroty w rozumieniu ilościowym bądź wartościowym spadły w ciągu ostatnich sześciu miesięcy, biorąc pod uwagę dwunastomiesięczny okres, o więcej, czy nie mniej niż piętnaście procent. Uzyskanie tej, tutaj ten okres ma być skrócony do dwóch miesięcy. No ale pytanie, jak, jak ten pakiet, ta tarcza antykryzysowa faktycznie zmieni te przepisy. Zobaczymy prawdopodobnie na początku przyszłego tygodnia. O pomoc tą mogą się ubierać, ubiegać właśnie, właśnie przedsiębiorcy, u których jest wykryty ten znaczny poziom obrotów. Zgłaszają się oni z wnioskiem do marszałka województwa, ale zanim to zrobią, muszą umówić się ze swoimi pracownikami na właśnie obniżony wymiar czasu pracy bądź przestój ekonomiczny. W przypadku podmiotów, u których działają organizacje związkowe, związki zawodowe, z nimi się dogadujemy. Jeżeli nie mamy organizacji związkowych, to musimy umówić się na określone zasady tego przestoju, okresu, w jakim będzie obowiązywał, kategorii pracowników, jakich będzie dotyczył. Musimy się umówić z przedstawicielami pracowników. I tutaj pomoc ta także wpada nam w limit pomocy de minimis, także nie wszyscy będą mogli z niej skorzystać. Pomoc jest udzielana na sześć miesięcy, być może się to w przyszłości także zmieni. Udzielenie tej pomocy jest obwarowane wieloma wymogami formalnymi. Jest trochę bardziej skomplikowane niż te pomoce, o których mówiliśmy wcześniej. No tutaj byłoby rekomendowane wsparcie pełnomocnika przy ich uzyskiwaniu. Dodatkowo mamy jeszcze jeden pomysł, o którym nie znajdujemy informacji powszechnie w internecie, a która dotyczy bardzo dużej ilości naszych klientów, którzy są dużymi płatnikami podatku dochodowego od osób prawnych i którzy w przeważającej większości przypadków płacą zaliczki na podatek dochodowy w formie uproszczonej. W, w, w dużym skrócie Nie płacą zaliczek od dochodu osiągniętego w danym roku, ale posługują się uproszczeniem, biorąc pod uwagę wielkość dochodu z zeszłego roku, dzieląc tą wartość przez dwanaście i płacąc zaliczki odpowiadające właśnie jednej dwunastej podatku dochodowego z roku poprzedniego. I my dostrzegamy możliwość, aby podatnicy ci, spodziewając się drastycznego spadku dochodów w dwa tysiące dwudziestym roku, przeszli na standardowy tryb opłaty zaliczek, rezygnując w trakcie roku z tego sposobu uproszczonego. No to zdecydowanie może być duże odciążenie dla podmiotów, u których przychody się załamały w związku z zaistniałą z COVID dziewiętnaście sytuacją.
Szanowni Państwo, dziękujemy za wspólną kawę i zapraszamy za tydzień w czwartek o godzinie jedenastej na espresso z kancelarią T L A. Powiemy Państwu o tym, jak wirus wpływa na prawo pracy. Odpowiemy między innymi na następujące pytania. Na co zwrócić uwagę, polecając pracownikowi pracę zdalną? Jak postępować w razie stawienia się w pracy pracownika z podejrzeniem zainfekowania koronawirusem? Czy i jakie wytyczne wprowadzić, aby zapewnić bezpieczne i higieniczne warunki pracy w dobie koronawirusa?
To jest nasz plan, ale sytuacja jest dynamiczna i oczywiście plany podlegają weryfikacji na bieżąco.
Zmiana. Można się z nami skontaktować za pomocą poczty elektronicznej. Nasze adresy znajdziecie Państwo na stronie w w w kropka t l a myślnik kancelaria kropka p l. Dodatkowo można nas obserwować na LinkedIn oraz naszym autorskim blogu rzecznik podatkowy kropka p l, gdzie na bieżąco komentujemy gorące i ciekawe wydarzenia prawne i podatkowe dla przedsiębiorców. Jeżeli chcesz być na bieżąco, obserwuj nas, bo żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Będziemy je dla Was komentować. Do usłyszenia. Maciej Kubica.
I Robert Smoczyński.
Dziękujemy.